Dzień dobry. Cofnijmy się kilka miesięcy wstecz, dosłownie kilka miesięcy. Przełom 2019 roku i początek 2020 roku, kiedy to sporo dyskutowało się nawet i na naszej polskiej scenie wrestlingowej. Kończył się kontrakt z Ring of Honor i pojawiały się już dyskusje, jaki wybierze kierunek, czy AEW, tam są jego kolesie, gdzie jego przyjaciele, czy też może WWE pokusi się o pozyskanie takiego wartościowego wrestlera. A ja mówiłem, a ja ostrzegałem, nie można zobaczyć w ROH castach w przeszłości, że nie szybko, nie mówię, że ale jeszcze się tak wstrzymajmy z tym do innej federacji. Pozdrawiam Karika, jedyny na czacie, jedyny w działaniu. Ostatnimi czasy, kiedy mamy tą pandemię koronawirusa, trzeba znaleźć jakiś sposób, ażeby utrzymać jeszcze to zainteresowanie fanów, ażeby całkowicie nie zapomnieli o Ring of Honor. Zatem federacja wymyśliła taki koncept, że sama stworzyła swój podcast zwany ROH Strong Podcast i całkiem niedawno pierwszym gościem tego podcastu był nie kto inny jak właśnie aktualny booker ROH Marty Scurll, który wypowiedział się w paru zdaniach na temat kilku interesujących rzeczy. Mianowicie, jeżeli dobrze pamiętacie, jeszcze tuż przed tą pandemią koronawirusa w połowie marca miał odbyć się event ROH Past vs. Present, czyli wrestlerzy z obecnego rosteru ROH mieli zmierzyć się z wrestlerami, którzy kiedyś w przeszłości występowali w tej federacji, mieli oni jednorazowo powrócić. Było tam kilka ciekawych nazwisk i cała ta koncepcja za tym wszystkim stoi nie kto inny jak właśnie Marty Scurll. Event niestety się nie odbył z racji tego, że wystrzelił nam ten koronawirus i to było takie naprawdę, <clears throat> bo ten event chyba był tam w sobotę, a decyzję o odwołaniu gal również do dnia dzisiejszego i aż do końca maja, no to trzeba było podjąć tę decyzję dosłownie na 2 dni przed tym eventem, tak więc no w ostatniej chwili tak się to wyślizgnęło i szkoda, szkoda, bo byłby to po prostu, ten event mógłby być jednym ze znaków rozpoznawczych, jakim popisałby się Marty Scurll. Oprócz tego, no jeżeli chodzi o to główne zapytanie, czyli dlaczego Marty Scurll nie wybrał AEW, odpowiedź jest może dosyć prosta, w tym sensie, że nie jest coś to bardzo odkrywczego, no ale tak powiedział właśnie sam zainteresowany, czyli szanowny nasz brytyjski wrestler i booker powiedział, że zwyciężyła lojalność oraz doceniał też to, że ROH dało mu szansę rozwoju oraz tą okazję, która często się nie zdarza, okazję do wykazania się w tej obecnej pozycji, w której się aktualnie znajduje, że ma możliwość zaprezentowania swojej wizji, pokazać się w tym wrestlingowym świecie, no i przy okazji też oczywiście zbierać doświadczenie na tym polu, no bo przecież nie będzie też nieskończenie do końca świata walczył w ringu. Tak więc kiedy wszyscy oczekiwali jego transferu do AEW, on sam tak naprawdę, jak mówi, chciał czegoś innego, chciał innej ścieżki. No więc zdecydował się szanowny pan Marty na pozycję bookera federacji i jak sam przyznaje, jest to praca 24/7. A jeżeli chodzi o jego wizję, no bo mimo że zaczął w styczniu, to tak naprawdę musi zacząć to wszystko kroczek po kroczku. Kilka tych gal w tym 2020 roku zdążyliśmy obejrzeć. Moim zdaniem było właśnie widać, nawet i po reakcjach fanów na trybunach, że zaczyna to już pomału wyglądać, że tak jak co do tego 2019 roku można było owszem mieć sporo zastrzeżeń, tak w tym 2020 roku zaczynało tak dostrzegać się, że no coś zaczęli już w końcu wyciągać wnioski, coś tu zaczyna być widać rękę tego nowego bookera. I tak jak Marty powiedział, swoją prawdziwą wizję chciał tak wystrzelić na przełomie kwietnia i maja, ale siła wyższa zdecydowała, że wyszło jak wyszło. Tym bardziej, że jego cel, jak też sam Marty o tym mówi, jego cel jako booker to jest taki, żeby nie było już eventów klasy B, żeby jak ROH lubi się reklamować Best Wrestling on the Planet, żeby to nabrało prawdziwego znaczenia. Dlatego też odpowiadając też na kolejne pytanie, bo można by sobie zadać teraz pytanie, czy Marty Scurll jako booker, czy zdecyduje się na to, żeby zabukować samego siebie jako głównego mistrza ROH, którym głównego ROH, <clears throat> mimo że jest w tej federacji pół roku, tak jeżeli dobrze liczę w tym momencie. No i tutaj Marty odpowiada nam, że to wszystko zależy od tego, co będzie najlepsze biznesowo dla federacji. Odpowiada Lejcza. Ponieważ on jest kierownikiem, tak więc tak naprawdę to jego nazwiskiem jest podpisane to, co będzie sobą reprezentować Ring of Honor. Zatem w jego to, że ROH na tym konkretnym czy innym konkretnym żeby wyszło jak najlepiej. Tym bardziej, że jak sam Marty do tego dodał, jego poziom ego, przynajmniej on tak twierdzi, nie wymaga od musi mieć tym mistrzem, dlatego jest na to pytanie, które na pewno zadaje sobie nie jeden fan Ring of Honor, dlaczego Scurll nie wygrał pasa głównego podczas eventu w Madison Square Garden rok temu, podczas weekendu WrestleManii. Jay Lethal kontra Scurll, wszyscy, nie wszyscy, no przynajmniej część fanów była przekonana, że Jay Lethal żyło to na rzecz Martiego Scurlla, a jednak w tym ladder matchu to Matt Taven sięgnął po główny. No i Marty Scurll przynajmniej oficjalnie twierdzi, że z tym problemu nie ma. Tym bardziej też, że w tamtym okresie to był okres, kontrakt jego Scurll to było tak naprawdę, że już pozostało kilka miesięcy, tam mniej więcej pół roku i dla federacji, dla Ring of Honor to mogło być trudne, żeby dać główny pas temu, który niedługo może od nas odejść, ponieważ w tej trudnej pozycji już raz Ring of Honor się znalazło na przełomie 2016 i 2017 roku, kiedy zdecydowali się na Final Battle dać pas główny Kyle'owi O'Reilly, a jednak potem, mimo że kontrakt stał na stole, no jednak się panowie niestety nie dogadali i dosłownie w styczniu na pierwszej gali i to jeszcze New Japan, no niestety trzeba było zrzucić z Kyle'a O'Reilly ten główny pas i Adam Cole musiał już po raz trzeci sięgnąć po to główne złoto. A szkoda, ponieważ z Kylem jako mistrzem już tam się nieco kroiło, było na że można co nieco fajnego z tego wysmażyć, to nazwijmy, wszystkie plany legły w pizdu. Marty Scurll też jako ten główny booker informuje nas, że ROH jest świadom błędów, które poczuli w tym roku 2019, szczególnie w drugiej połowie roku 2019, więc tym bardziej można mieć nadzieję, że kiedy będzie można powrócić do normalności, że wnioski zostaną wyciągnięte i że cele jego zostaną, miejmy nadzieję, że chociaż w części, zostaną spełnione, a te cele, które on posiada, które on w sobie ma, które chce zaprezentować, to prezentowanie, powiedzmy, bardziej sportowej rozrywki, jaką będzie Ring of Honor, tak aby fani lepiej poznali danego wrestlera. Po drugie, turniej o pas Pure Championship, który miał zresztą teraz trwać, no ale wiadomo, wyszło jak wyszło. Większe skupienie na się kobiet, no i Osoby, nowe osoby w ringu, nowi wrestlerzy, co też oczywiście w tym 2020 roku pomału zaczynało się tak rozwijać, tak aby to wszystko gromadziło się do jednej rzeczy, aby ROH znów było kojarzone z najlepszym wrestlingiem na świecie i ułożyć to wszystko tak, aby każdy pas miał znaczenie, żeby w miarę normalną rzeczą było to, gdyby na danym evencie okazało się, że to na przykład pasy tag teamowe albo pas ROH Television Champion będzie main eventem danego show. Dlatego też pozostaje mieć nadzieję, tym bardziej, że o, taka jeszcze jedna ciekawostka, Marty wierzy, że tegoroczne Super Card of Honor, które miało się odbyć podczas tegorocznego weekendu WrestleManii, byłoby takim mocnym wystrzałem fajerwerek dla fanów wrestlingu podczas tego właśnie weekendu. Dlatego można mieć nadzieję, że kiedy koronawirus trochę nam ustanie, kiedy Ring of Honor będzie mogło wyjść z piwnicy w każdym tego słowa znaczeniu, będziemy mogli zaspokoić swój głód wrestlingowo oglądania zmagań wrestlerów. Tym bardziej, że co jeszcze Marty jak najbardziej oczywiście musiał zostać o to zapytany w oficjalnym podcaście, więc został zapytany, czy on widzi możliwość współpracy z AEW i powiedział, że jak najbardziej widzi taką możliwość, jeżeli nie współpracy, to przynajmniej jednego wspólnego show. Tak więc uważa to za kwestię czasu i kwestia jest tego tak naprawdę, aby odpowiednio zgrać to tak, aby na ile to możliwe, z takiej decyzji mogły skorzystać obie federacje. Dlatego też, jeżeli nastąpi ten moment, że powiedzmy powstajemy z kolan, że koronawirus zostanie zwalczony albo przynajmniej osłabiony, kiedy Ring of Honor znów będzie mogło zaprezentować swój produkt, można mieć tą nadzieję, że tak jak było to na początku tego 2020 roku, ta nadzieja będzie się tlić coraz bardziej i coraz więcej fanów będzie skłonnych zajrzeć właśnie w stronę tego ringu, albo przynajmniej w przypadku co po niektórych fanów dać im drugą szansę i przekonać się, że rzeczywiście czuć ten oddech, czuć to odświeżenie i znów wszyscy razem będziemy mogli dumnie zawołać: oglądajcie Ring of Honor.